Siema, siema, witam na odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie chciałem wam przypomnieć o tym, że się wygrają łącznie prawie dwa tysiące osiemset złotych, płacąc z moim kodem minimum dwadzieścia trzy złote, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie piękne rękawiczki Crimson Web za tysiąc sto złotych, bo ja to najtrudniej za tyle samo. No i na Bajka Safari masz za niecałe sześćset złotych, więc myślę, że naprawdę piękne skinki. Przede wszystkim trzy najdroższe zostały, wszystkie inne tańsze poszły, zostały trzy najdroższe, więc polecam się śpieszyć, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby płacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, dostaniecie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, a nie będziecie mieć szans na wygranie dwa tysiące osiemset złotych, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać, bo no, myślę, że warto sobie tutaj kliknąć zastosuj i pisać najlepszy kodzik na świecie, a nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie, bo mnie to wspiera, z góry dziękuję. A na stronie macie wiele nagród, takie jak nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i tutaj na przykład macie po kilka koła, po kilkaset złotych, no naprawdę za każdy level dostajecie kaskę, wiecie, macie, nie wiem, siedemdziesiąty piąty level, siedemdziesiąty czwarty, gracie bitwę za dwie stówy, przegrywacie, ale wbiliście nią siedemdziesiąty piąty level i odbieracie cztery stówy, więc no fajna sprawa, fajna sprawa. Poza tym levelami wam się odblokowują codzienne skrzyneczki, co dwadzieścia cztery godziny, każdą z nich sobie możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, czy jak na przykład macie setny level, no to macie dziesięć skrzynek codziennie. Otwórzmy sobie tutaj mityka, pyk. I Good Knife, Marble Fade, także spoko, szkoda, że speed moda nie wyłączyłem. Mm, jeszcze otwórzmy sobie oczywiście tą drugą, pyk. Może tutaj coś da ciekawszego niż M K. No jednak M K. No ale dobra, zawsze coś. Poza tym mamy na stronie oczywiście evencik. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymajcie skinka za pierwsze miejsce, jest piękny karambicik Marble Fade za prawie piętnaście koła, więc naprawdę gruba nagroda. Poza nim macie wiele innych tutaj kosek, rękawiczek, skinków, więc naprawdę warto. Z ostatnie miejsce jest też Print Stream, więc też sobie warto snajpić, bo tutaj patrzcie, macie za pięć dych skina, a tutaj za tysiąc sześćset, więc warto sobie to snajpić. No i mamy oczywiście tutaj do strzelenia skinka, także sobie strzelmy, pyk. Dostajemy sobie emeczkę za sto złotych, więc naprawdę super. Mamy jeszcze marketplace, w którym będziecie sobie kupować czy to skinki, czy skrzynki, czy nawet balans na stronie. Także otwórzmy sobie tutaj Arkanę, bo jest najdroższą skrzynką za te diamenciki i zobaczymy, co dostaniemy. A W P Casino także spoko, jak za free, za diamenciki sześćset złotych, naprawdę warto. Naprawdę warto sobie odbierać, a my idziemy zrobić jakąś szaloną bitwę. Ja dzisiaj tutaj wykminię po prostu bitwę, która czuję, że ma potencjał, po prostu. Po prostu takie skrzynki, które mi się podobają i zaczniemy sobie od... Mm, Zaczniemy sobie od takich, wiecie co, damy sobie jedną taką na sam start, damy sobie dwie takie, damy sobie dwie takie, damy sobie dwa titany, dwie taksi, albo nie, jedną taksi, dwie takie. Do tego damy sobie kałaszka, M K, Blaze'a razy dwa, damy sobie taką skrzyneczkę razy dwa, taką, taką raz, taką, taką, takie dwie. Do tego damy sobie takie dwie, takie dwie.
I to damy sobie na koniec jeszcze taką. To wiecie, troszkę pousuwam, żeby było różnorodniej, także dam sobie po jednej skrzynce każdej, jak już, którą chcę. Żeby było bardziej różnorodnie po prostu. Wie-, wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi, żeby tutaj było ciekawiej. No dobra, mamy jeszcze tutaj budżecik, także damy sobie jeszcze taką skrzyneczkę, damy sobie to, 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 to i to. No i troszkę przesadziłem, także usuniemy sobie jedną tańszą. Ile musimy usunąć? tysiąc trzysta. No dobra, to sobie usuniemy, usuniemy sobie to i to w sumie. No i coś takiego. Pyk, dwa na dwa. Czuję, że ta bitwa ma ogromny potencjał. Wybrałem takie skrzynki, które naprawdę lubię. Które naprawdę lubię, które wiem, że potrafią oddać. No i mam nadzieję, że dzisiaj się przekonamy. Zaczynamy od koronki, tylko pytanie, czy dla nas, czy dla przeciwników. Okej. Start nie najlepszy, ale spokojnie. Liczy się, jak się kończy, a nie jak zaczyna. sześć i pół koła. Lekka lipa. Tutaj też lipa. Czemu ten kałach tyle kosztuje? Nie kojarzę go, ale jest brzydki. Eee, nie warty na pewno swojej ceny, ale no. Na pewno warta swojej ceny musi być ta bitwa. Tylko musi nam dać teraz koronkę, a daje, więc jest super. Mamy tutaj jeszcze Ursusa Fate'a, więc naprawdę spoko. Butterfly tutaj. Butterfly byłby lepszy. No byłby lepszy, ale o sto złotych, więc luz. Wchodzimy na prowadzenie. Szkieletonik tutaj już tracimy nasze prowadzenie, a jednak nie tracimy, żartowałem, bo jest tańszy niż myślałem. Tutaj totalny syf z tej skrzynki. Tutaj myślałem, że koronka będzie, ale niestety nie ma. Tu za to koronka też nie. Nie wiem, czemu ja myślę, że jest koronka, jak nie ma. Nie wiem, takie mini lagi były, jakby miała być koronka. O dziwo jeszcze prowadzimy. O kurczę, jak to dało fajnie z tej skrzynki. Tylko dla obu tak samo. Tu jest koronka. I dla nich, i dla nas, okej. No rozkręca się ta bitwa, rozkręca. Na pewno nasze droższe, musi być droższe. dwanaście koła, super. Tą skrzynkę też lubię, więc mogłaby dać koronkę i znowu dla obu. Co to jest najlepsze? Karambit Fade, proszę. Jak da nam A W P im karambita, to jest lipa, ale daje nam obu po A W P C, więc jest okej. Tutaj też jest koronka, ale dla nich. Chociaż talona mamy, to, to nie ma tragedii, ale jak dostaną Ruby, to jest źle. Okej, Butterfly to, to jest luz. To jest luz, talonik prawie w podobnej cenie. Tutaj nie ma nic, no mamy kostkę, ale no mało wartą. Ruby troszkę kosztuje osiem koła, tracimy prowadzenie. Musi nam coś dać, bo już prowadziliśmy prawie całą bitwę, a teraz się lipa zaczęła, ale dobra, tutaj koronka, ale dla nich, no jest lipa. Jest lipa, jest naprawdę lipa, jak dostaną Butterfly'a, to jest źle, okej. Jest to do odbicia jeszcze, trzynaście koła. piętnaście koła straty.
Aha, i koronka przeleciała, a im... Jak dostałem haula, to jest G G. Okej, jest jeszcze jakaś szansa, jest jeszcze jakaś szansa, ale cud musiałby się wydarzyć. Koronka. Okej. Co to jest najlepsze? No jak rękawiczki da, to wracamy. No nie, no dało najgorzej. Karambit. No dobra, trzynaście koła straty. Tutaj... Okej. Chociaż w sumie syf. No i ostatnia skrzynka. Musi dać koronkę. Może? Jakimś cudem? Nie. Taką bitwę ukręciłem. Taką bitwę. No i niestety. Mamy jeszcze dwa koła teoretycznie, także pójdźmy sobie jeszcze tutaj na marketplace i jedną skrzynkę na sam koniec zakręcimy. Otwórzmy sobie to i zakręćmy bitewkę. Pyk. Golden Coil. I zróbmy jedną bitewkę za dwa tysiące trzysta. Jakaś jedna skrzynka na odkute za tyle. Może da, może nie da. Ile mamy? dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt trzy, okej. To mamy tutaj... Liczymy, że nam wyleci koronka i karambit Fate. To jest nasza jedyna szansa na odkutę. Koronka jest super. Może? Nie. G G. G G. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że jutro pójdzie lepiej, że przede wszystkim wam pójdzie lepiej z moim kodem. No ja dzisiaj mówię bez, bez życia, bo jest tak gorąco, że o Jezu, ale no bez odcinka was nie mogę zostawić. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Łapka w górę, subik z dzwonkiem. Widzimy się oczywiście jutro. Kodzik Grabidal osiemnaście, najlepszy kod na świecie. Elo!